Panie pośle, wczoraj mieliśmy do czynienia z odsłonięciem loga Konfederacji, którą pan reprezentuje. No nazwa taka dosyć czytelna, mamy tutaj nazwiska, prawda, i w, w nazwie również narodowcy się pojawia takie słowo. Chyba nikt się nie pomyli przy tej nazwie.
O to chodziło. Chodzi o to, że jako podmiot nazywamy się Konfederacją, ale ta nazwa jest wieloczłonowa po to, żeby wyborcy przy urnach mieli też pewność, jest to nowa struktura, żeby mieli pewność, na kogo głosują. I stąd, i stąd taka, taka długa nazwa, która oczywiście będzie skrócana, skracana do Konfederacji, po prostu Konfederacji.
Prezydent Rosji Władimir Putin powiedział w środę na spotkaniu z premierem Izraela Benjaminem Netanyahu, że przyjmuje zaproszenie do udziału w odsłonięciu pomnika ofiar blokady Leningradu, które odbędzie się wkrótce w Jerozolimie. Były też podkreślane podczas tej wizyty zapewnienia premiera Netanyahu o wyzwolicielskiej roli Armii Czerwonej. Jak to jest, że podobno, że podobno strategiczny partner Polski, jakim jest Izrael, tak fraternizuje się z Rosją?
Jest to ekstremalnie podejrzane i niebezpieczne, że rząd obecny warszawski z jednej strony jakby cały czas głosi doktrynę no, ścierania się z Rosją, a z drugiej strony współpracuje w dziedzinie bezpieczeństwa z Izraelem, który tak blisko współpracuje z kolei z Rosją. To jest postawa skrajnie nielogiczna, ale po prostu skrajnie niebezpieczna dla polskich interesów, bo mówimy to tu chociażby właśnie o cyberbezpieczeństwie, czyli bezpieczeństwie w sieci, bezpieczeństwie internetu, bezpieczeństwie naszych urządzeń elektrycznych, również elektronicznych, również wojskowych. Także musimy tutaj być na alarm, ponieważ, ponieważ wygląda na to, że w swojej bezrozumnej polityce podporządkowania wszystkiego interesom Waszyngtonu i Tel Awiwu rząd PiSu no po prostu naraża Polskę na duże niebezpieczeństwo.
Jak w tej sytuacji widzi pan przyszłość? No bo mówił pan tutaj o cyberbezpieczeństwie, również bezpieczeństwo energetyczne też wchodzi w grę, a nie mamy żadnych reakcji rządu, jeżeli chodzi o brak odpowiedzi Izraela na wciąż skandaliczne słowa ministra Katza. Czy być może w maju tego roku jest szansa, że przedstawiciele pols- polskiej dyplomacji no, będą musieli uczestniczyć w święcie zwycięstwa dziewiątego maja Armii Czerwonej w Izraelu?
No może tak się okazać, dlatego że przypomnę, że Izrael jest tym państwem, które um, wspiera Federację Rosyjską w takim bardzo jednostronnym widzeniu drugiej wojny światowej, gdzie Armia Czerwona to wyzwoliciele, a my przecież wiemy, że, że, że Kresy, że czterdziesty piąty, że trzydziesty dziewiąty, więc, więc niestety <clears throat> ta sytuacja, w której Polityka naszego rządu jest tak uzależniona od Izraela, jest, powtarzam, niebezpieczna, ale też jest po prostu haniebna, jest dla nas upokarzająca jako państwa i narodu. Tym bardziej, że Izrael nie jest żadnym naszym strategicznym sojusznikiem. My naprawdę do niczego ważnego Izraela nie potrzebujemy. Więc te relacje dyplomatyczne, które dzisiaj tak wyglądają, że Polska jest nieustannie poniżana i upokarzana, powinny być drastycznie ograniczone. Powinien pan ambasador Magierowski zostać wezwany do Warszawy. Ranga naszego przedstawicielstwa dyplomatycznego w Tel Awiwie powinna zostać obniżona do poziomu charge d'affaires i należy wysłać jasny komunikat tak Izraelczykom, antypolsko zacietrzewionym, jak i również amerykańskim Żydom, że po pierwsze nie pozwolimy pluć na nasze państwo, a po drugie nie będziemy płacić żadnych wydumanych, wyssanych z palca roszczeń majątkowych.
Jak w tym kontekście widzi pan rocznicę no, wydarzeń marcowych, które, które tuż przed nami?
W sprawie wydarzeń marcowych trzeba przypominać to, co niestety ani PiS, ani Platforma czego nie chcieli powiedzieć w ubiegłym roku, że wydarzenia marcowe, czyli konflikt, to był przede wszystkim konflikt wewnątrz partii komunistycznej pomiędzy tak zwanymi Chamami a tak zwanymi Żydami, czyli dwoma frakcjami wewnątrz partii komunistycznej, zakończony między innymi wyjazdem z kraju kilkunastu tysięcy osób pochodzenia żydowskiego, w tym wielu prominentnych działaczy partyjnych, wielu stalinowców, wielu prześladowców, ubeków, wojskowych i innych, chociażby morderców w togach. I tak należy widzieć marzec sześćdziesiąt osiem. Bez tego elementu mówienie o marcu sześćdziesiąt osiem jako o wyłącznie jakiejś antysemickiej nagonce, która miałaby zresztą być przypisywana Polakom, a nie wewnętrznym rozgrywkom partii komunistycznej, no to jest działanie po prostu antypolskie. To jest działanie sprzeczne z prawdą, sprzeczne z prawdą historyczną i działanie politycznie uderzające w Polskę. Niestety pod takim, pod taką wykładnią i pod takim rozumieniem marca sześćdziesiątego ósmego roku podpisywała się zarówno Platforma Obywatelska, jak i Prawo i Sprawiedliwość.